Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Już?
Tak, ja już nagrywam. E, ja jestem to Minecraft, a to jest kolejny odcinek z gry Skyblock. Czyli Minecraftan.
Wiesz,
Jest podwójny cobblestone.
że nie nagrywam.
Co?
Wiesz, że nie nagrywam.
No to do mnie nie wchodzi.
To ja teraz zacznę.
Co ty robisz?
Witajcie! W kolejnym Skyblocku! Jak widzicie, zrobiłem, zrobiłem, no ja, my.
Bo ty siesz.
Zrobiliśmy lepszy cobblestone generator, że możemy kopać we dwoje. To będzie lepiej. Więc pokopiamy sobie trochę kobla dzisiaj. I będziemy robili domek, nie? Chyba.
Utwórz, nie, no tak, ja, ja sobie zrobię swoją platformę do domku.
To coś noob.
Czemu?
Tak, tyle ma kobla i robi swoją platformę.
No ja mam czterdzieści cztery.
Oh my god.
Taką lekką platformę, taką, taki, taki mostek.
Dirt. Czekaj, ja akurat ten dirt. Co jest tutaj?
A co robię z cobblestone'a?
tysiąc dwa się go rozwala. Oh my god. Ktoś mi tu pisze. Oh fuck, dirt. Uciekł nam dirt. Nie mamy dirtu. Dirt. Zgwałcony dirt. Ktoś mi napisał na Skype.
Ja.
Nie.
Tak.
Jeffrey.
Co?
Co napisał? Hej, gdybyś mógł napisać komentarz.
Lubię dirt.
Tak.
No ja znowu mnie wyjebało.
Co ty robisz taką wielką platformę? Jaki debil.
No co jest? Ja nie mogę grać.
Możesz. Mi też tak czasami się robiło.
Nie, no ciągle mnie wypieprza.
Ty masz jakieś zwalone mody, kiwie, co?
No to są najlepsze na świecie.
Lol, mnie też wywaliło.
Hm.
Ty masz gówniane mody, znowu.
A co u ciebie pisze? Co u ciebie pisze? <laughs> O lol, ta platforma za duża.
Co?
Ta platforma za duża.
No nie. Communication error. Nie da się wejść do ciebie. End of stream. O, wreszcie. No. Wreszcie weszliśmy na ten gówniany serwer.
Do gry. Miłej zabawy.
Łe, dawać dirt.
Życzę ci miłej zabawy na moim wspaniałym serwerze.
Tak. Serwer najgorszym, jakim gram.
Tak, twój ty nawet nie masz.
No.
Nie masz. To czemu nie gram na twoim?
Wait, wait.
O lol, palę się, palę się, palę się! Jest, straciłem wszystkie kilofy.
Wszystkie kilo.
Tak, nurkował w lawie.
Ty nie. O, what the fuck.
Ej, ten sapling nigdy nie się wyjebie.
Co przeklinasz, powiedz mi?
No mnie to tak wkurza, że aż się popłaczę.
LOL! On się buguje na tym serwie. Tak, wywala, wywaliło mnie znowu.
Gdzie ty jesteś? No ty co ty pływasz, tam, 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 tak słodko, tak.
Wywaliło mnie znowu, wiesz? Wywaliło mnie!
Yo! Muszę dać Minecraftowi więcej RAM.
No, chyba serwerowi więcej RAM.
No z... czemu? Halo. Jesteś?
No.
Czemu nic nie gadasz, jak mówię halo, jest cisza.
Nie, nie mówiłeś halo. Nie mówiłeś.
Mówiłem. A co mówiłem?
Co mówiłeś, kurde. Nie wiem, co ty mówiłeś.
No właśnie.
Mówiłeś duba.
Zużyję ten drewniany kilofik.
Ja nie mogę zrobić ten nie wiadomo gdzie. Ten gówniany. Dobra, ja przesuwam to yy, gówno. Ten... Daj mi kobla.
I, ile nagrywamy?
Daj mi kobel!
Tak, dam ci kobla, dam ci, dam ci osiem kobla.
Już dziesięć w, w skrzyni. Więc...
To jeszcze mój.
Więc się schowaj. Dobra. Manewry moje trzeba zrobić, tylko failuję. Oj, ten odcinek failowy. Tak jak zawsze.
Tak, ty zawsze, bo ty nie masz...
Wow! Spadam.
Ja nagrywam Xboxem.
Też. Ja PlayStation. Ktoś se pomyśli, lol, what the fuck. Jakieś dziecko. LOL!
No takie jak ty.
Nagrywa go Xboxem. LOL.
A ty tak myślisz.
Widzieliście, że mister Minecraft ma jedenaście lat.
A, właśnie.
jedenaście lat ma mister Minecraft, haha.
E, wejdźcie na mój... <laughs> No nie, ale gram.
Wywaliło go znowu, lol. Ale...
A, już wam powiem. Muszę jeszcze dzisiaj.
Mnie też wywaliło.
O, się kobel zgrycił.
No mi też tak się glitchuje.
LOL, niewidzialny kobel.
O nie, zombie, zombie.
No!
Zombie jest, wiesz?
Ciągle mnie wywala.
Hmm. Przydałby się wziąć te wszystkie dirt.
A nie mogę grać, ciągle mnie wywala.
Co?
Ciągle mnie wywala.
Ja też ciągle falę, ale nie tak. Mm, czasami. Bo on niewidzialny cover. Tylko się zgliczował.
No.
O, już.
No, jak rozwalam tego, to mnie wywala z gry.
Ta.
No.
Nie. A ja już go rozwaliłem.
Czekaj, czekaj. Ja tam, po, ja tam postawię.
O, wywaliło mnie.
Weź to ro... Weź to rozwal, ja postawię taki normalny. O, jest normalny.
No a teraz mój jest taki rozwalony, gówniany.
To weź rozwalasz? Aj, fuck.
Nie da się. No, kopiemy.
Przeklęte miejsce.
Widziany kowal zglitchował się.
O, już jest.
Nie wiem, który raz to nagrywamy, trzeci.
A, może jeszcze dzisiaj zagram moje solo z Minecrafta.
Nie umiesz grać. Nie umiesz grać w Minecrafta.
Co?
No nie.
Jak nie? Ty nie umiesz.
Ja umiem, jestem prosty.
Ty nie wiesz, jak się robi stone.
Co zrobię mieczek. Żeby zabić tego gówniarza. I, o, dwa są nawet gówniarze. Nie, on spadły, lol, jakie nudy. Yesterday. O, przydałoby się kill off.
Hmm.
Eee, trzy to, dwa to. Eee, bum, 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 bum. A mam kill off lepszy, nie jakieś gówno. Z first price'u. Tak, stoi tam, gdzie ja będę kopał. No idź stąd. Ty tam stoisz.
Wiesz co, że zrobiłem większy cobblestone. Generator tak na cztery.
Nie? To nie muszę robić generatorów, co się nie odzywaj.
Czemu nie? Kto masz diamentowy kilów?
Jest taki noob. Nawet nie musisz robić generatorów z tego e, na game modzie, kurde. Ej, halo!
Co?
Oh my god.
Ja idę się popłakać.
Co? No co, kobla mi cały ukrada.
A co drzewo wyrośnie?
Nie wiem. Tak, ty, ten wszystki dirt. <laughs> Rozwalił pod spodem.
<laughs>
Jaki debil. <laughs> Ale go zlagowało.
Au!
Jestem pod spodem.
Gdzie ty jesteś? Czemu?
Nie spadłem!
<laughs> Spadłeś.
Ty spadłeś.
Spadłeś. Gdzie ty jesteś? Jeszcze gdzieś hakujesz?
Ach.
Wow, będziesz tutaj mieszkał?
Nie! Chyba... Ej, odsuń się!
Czekaj.
Bierę dirt, bo dirt, dirt jest tutaj ważny. Co ty robisz? Ale lag jest na tym serwie.
Co? No, w ogóle taki lag.
Jak mnie wywalił. Wiesz, ile miałem kobla? Wiesz, ile miałem dirtu?
Nic! Trzy.
Co, co ci ty w ogóle zrobił?
Po co?
Wziąłem twoje rzeczy i cię zabiłem. Ponieważ mi się może nudzi.
Jaki zwalony jesteś.
Trzeba zrobić łóżko, trzeba znaleźć owce.
<laughs> Dałbyś kobla, żeby ten dirt wziąć.
A i tam straż. Pa ile tam jest cobblestona.
Gdzie? No wiem, właśnie, bo tam lawa była.
Na dole.
Tak.
No to co tam zejdź.
Dobra, idę.
No to mój ulubiony dzień.
No nie da się tam zejść. Co?
Nie mogę się jutro doczekać. Egzamin z matmy. Nie! Spadłem! Szybko spawn, szybko spawn! Fuck, fuck, fuck! Nie! Jebać tą grę, już nie grywam, nie nagrywam nigdy Skyblocka.
Nie umiesz grać.
Wiesz, że miałem cobblestone'a. Teraz dałem mi patyki.
Co? Ja nie mam patyków. Mam dwa. To weź sobie.
Czy jesteś na serwerze?
Ja kopię tego, tego kobla. Co?
Gdzie? Aha, tam. No.
Gratis kobel to biorę, nie?
Co jest? Plugin jakiś glitch. Ten serwer cały jest glitchem.
No wiem. Co?
Ale ty jesteś... Jak mam sobie wziąć?
A nie.
Nie mogę sobie wziąć. Musisz mi dać.
Nic chyba pożytnego w tym odcinku nie zrobimy. Nie. Po co się do mnie teleportujesz?
To ja nie mogę. Muszę wejść i wyjść.
Po co mnie teleportujesz? Po co się teleportujesz do mnie? Ej.
Bo ponieważ nie wiem, nic nie mogę zrobić.
To masz gówniany serwer. I masz te mody.
No. To nie przez to. No nie mogę ci otworzyć inwentory.
No po co jest cheater?
No bo chcę wziąć sobie ten.
No to czekaj, Jezu, zaraz ten kobel wezmę.
S slash O P.
Srasz się jak nie wiem co. O. Okej, do nas pewien. Czytujemy, jej, masz te dwa.
No.
Ostatnie patyki jakie są na tym serwie. No wiem.
Tylko to nigdy nie wyrośnie.
Dlatego chyba to robię, ten dirt bierę.
Daj mi jeden kobel.
Biorę.
Daj mi kobel.
Co?
Po co ci miecz? Po co ci miecz? Daj mi cobblestone jeden.
Na pewno mnie nie zale, ja mam stack kobla.
O, szkielet, słodko! Mój ulubiony przyjaciel.
Kto?
Dawaj sworda.
Co zrób.
Ty. Tak, z czego z dupy jacha?
Co wykop.
A nie. A nie, tak, z patykiem.
Ale jest jeszcze jeden patek skrzyni. Tutaj właśnie sobie zrobiłem oto. Dwa szkielety jak słodko.
Tak, tylko że te szkielety zwalisz prędzej, niż się zabijesz.
O, jakiegoś zostawię.
Wiesz o tym, nie?
Nie, bo jestem mistrzem. Nie, bo ja, te, ja taką taktykę.
<laughs> Lol.
Prędzej on mnie zwalił.
Jak on cię zwali, to jesteś taki noob.
No fuck, zwaliłem tych pedałów. On mnie zwalił, to znaczy ja go.
Zwaliłeś mu?
No. <laughs> Tak!
Zwalił mu, lol.
<laughs>
O fuck, to jest ten.
Jak ty przezywasz mnie ciągle.
Co?
W ogóle ja jestem ostatni raz gram. Przeszedłem, żebyśmy całą. W ogóle piszcie.
Co?
<laughs>
Co strasz? Weź tą sadzonkę stamtąd, bo będę brał stamtąd.
Ej, ja, ja już kończę, nie? Bo już... Bo już jest ta... O szóstej ja kończę nagrywanie, bo jest już ten.
Tak. Aha.
Dzisiaj jest dwadzieścia minut wtedy.
No to też będziemy zaraz kończyć. To co?
No tak gówno zrobiliśmy. No bo ty siesz w ogóle, ty nie wiesz, co ty robisz.
Ja brałem ten. Ja brałem dobre, ja robiłem wszystko dobrze. Ja robiłem dobre rzeczy. Brałem dirt, potrzebny jest nam dirt, żeby to drzewko wyrosło.
Ja sobie cobblestone'uję w tym. Mm. Ja brałem cobblestone, tylko zginąłem, straciłem stack.
Jaki noob, co on robi? Ten kopał kobla, bo nie umie nic zrobić innego.
Ja pieprzę.
O fuck. Wow! Lawa mi na ryj.
Nie zapomnijcie o pale w dupę. To znaczy...
Ale w dupie, lol.
<laughs>
Jeszcze debil. Co, jaki masz level?
Jaki masz setup?
Ja mam taki jak ty.
Jaki masz sprzęt?
Ej, gdzie ten dirt?
Tak.
Ukradli dirta. No lol, ukradli dirta. Wiesz? Zabezpieczę ten kobel, ten dirt. Lol, ale lag!
Legend of Legends. No wiem w ogóle, tu jest lag.
Twój.
Twój nowy serwer.
Nie? Ja nie lubię takich gównianych.
No, to nie twój. To jest twój.
Kogo? Serwer? Dominika.
Sprzedać ci mój serwer?
mister Minecrafta. mister Minecrafta Dominika.
Tak!
Co?
A ty to kapaki.
Rej.
A ty jesteś ten.
Wow! Ja jestem hardcore parkour.
Hokon.
Dobra, to skończymy, nie? Ja też.
Nie, bo ja muszę kobel. No kurde, co to jest?
Podziemia!
Jakieś dziwne te.
Ja muszę to zast... No, ja tam robię na dole, nic tam nie rób.
Otwórz piwnicę.
Po co?
Ja tam rozwaliłem parę cobblestone. No żartuję, nie?
Idź płyń.
Tu nie mogę wpłynąć.
Konie. O, potrzebny jest kobel jeszcze. Co to robi dirt?
Dawać mi dirt. Fuck. Check dirt. Potrzebny jest jeden kobel. Co ty zrobisz? Tak, rozwalił tam. Nie da się wziąć kobla.
Co?
Spadł kobel na górę. Na dół. O lol, jeszcze będę renderował. Co on robi? Rozwalił tyle kobla tam. Okej. Powiedz mi, po co jest tam tutaj ta woda?
Dobra, ja kończę.
Nie wiem. Zrobimy tak.
No, żeby tu rosła trawa. Ach, jesteś pojebany na sto procent.
Tutaj wpiszę tekst. Bądź tyle.
Ja kończę.
No.
Eee, co, no to, to było na tyle.
Więc lajkujcie, subskrybujcie.
Dziękuję, że oglądaliście.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Cześć!
Nie.